O, także witam was w kolejnym odcinku. Łapaliście mnie na zbieraniu drewna. W poprzednim odcinku to się zrobiło, no to każdy pewnie wie. Tutaj zrobiłem już początek redwood. Cały tutaj mamy taki już ścieżkę, taki zaczątek, mamy tutaj całego takiego biomu, mamy jedno duże drzewo. To jest bardzo fajne drzewo, bardzo duże, ładne. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku to na pewno bym chciał zrobić. No to tutaj też takie drzewo, też takie same duże. Tutaj może tutaj drogę poprowadzić do morza, może do morza. Tu się jeszcze zobaczy. Tutaj nie wiem, czy to zrobię w tym odcinku. Może tutaj się zrobi. Znaczy nie może, znaczy no wiecie, o co chodzi. Nie, że może, tylko że może się to zrobi. No, wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, nieważne. Także tutaj na pewno bym chciał drzewo w dzisiejszym odcinku zrobić. No i tutaj może to, ale coś jeszcze zobaczy. A tutaj co robiłem? Tutaj zbierałem drewno. Trochę akacji sobie nazbierałem. Tu już drugi raz zacząłem ścinać. No chciałem tu mieć już całego shulker boxa, dlatego tu jeszcze trochę pozbieram i zaraz się widzimy z powrotem. No i pytanie, czy już mamy? No prawie, jeszcze tylko tak. O i cyk, już mamy cały shulker box drewna akacjowego. Tyle co chciałem nazbierać, to nazbierałem. To jeszcze można zadać trochę z powrotem. Cały shulker box powinien starczyć może na dwa drzewa. Na jedno na 100% starczy. Na półtora może. No na jedno na 100% starczy. Dobra, ale to tak, to teraz co? No to tutaj już wiecie, co się wydarzyło. Może to najpierw trochę dirta zrobię i zaplanuję to mniej więcej tą górę. O, to będzie najlepsze. No tutaj tą górę troszeczkę rozplanować, tu już te większe piętro, bo też na razie nie mam na czym zbudować tego drzewa. To troszeczkę to rozplanuję może bardziej. Zaznaczyłem sobie cały teren tutaj. Dookoła cały ten teren, gdzie będzie ten las Redwoods. Tu oczywiście będzie las Redwoods, tutaj się zrobi wielką górę. Też się zastanawiam nad tą górą, bo chciałem ją zrobić taką bardzo dużą, ale jeśli bym zrobił ją dużą, no to zabraknie mi miejsca tutaj na właśnie las, żeby to fajnie wyglądało.
Żeby zrobić górę i tutaj las dookoła tej góry. No właśnie tu jest mały problem, bo mam tutaj trochę mało miejsca. Tak, wiem. Cały biom tutaj przebudowuję i mówię, że mam mało miejsca, ale no tak to wygląda. Bo tutaj jeszcze mam w planach zrobienia tartak. I tam pewna osoba w komentarzach, Poglinur, bardzo pozdrawiam, zaproponował mi, żebym tu zrobił tartak tutaj w tym lesie. A problem jest taki, taki mini tartak tam powiedział tam w komentarzu, ale problem jest taki, że już tu miałem w planach po prostu od samego początku budowanie tartaku, dokładnie w tym miejscu, taki w górze. Tam o tym tartaku wam wcześniej nie mówiłem, nie wspominałem nic, bo to miała być niespodzianka, ale w sumie tam i tak bym wam o tym opowiedział prędzej czy później. Ale to tartaku się na pewno nie zrobi w dzisiejszym odcinku, bo no nie da rady, to na pewno bym tu musiał zrobić las, tutaj górę i dopiero tartak. Więc to jeszcze dużo przed nami, długa droga do tego. No i tutaj, jak można zauważyć, o, jeszcze mnie szkielet walnął zdążył. No i kurde, i pada deszcz, i pada deszcz. No niedobrze, niedobrze. I przestaje? No i przestał padać. Także tutaj dookoła wam pokażę. Tutaj sobie zaznaczyłem mniej więcej teren, gdzie będzie Redwoods. Tutaj mam wioskę. Wioska jest no, z 1.14 tutaj, bo po resetowaniu mam tutaj ten teren też zresetowałem, tu mam wioskę. No, wioska będzie pod ziemią na pewno. <laughs> Ja się ją zakryję całą, ale to ja ją tam zostawię, a świetna jakoś tam się jakoś villagery może tam jakoś przeżyją, może nie wiem. Tutaj mam dotąd zrobione. O, naprawdę. O, zapomniałem o tym. Dobra, nieważne, nieważne, poradzą sobie tak. Dobra, i tutaj też z tej strony, tutaj też zrobiłem dirt, kawałek. No i tutaj leci cała, tutaj taka będzie taki klif tutaj przy morzu, więc będzie naprawdę fajnie wyglądało, przynajmniej mam nadzieję. No i tutaj też górę zacząłem sobie planować, ale też z górą mam mały problem, bo nie wiem dokładnie, jak zrobić tą górę. Bo tak jak tam wcześniej wspominałem, no to ta góra jest taka, że no mam tu mało miejsca na nią, tak? No i jest właśnie, w tym jest największy problem, bo albo zrobię jakąś fajną górę, albo las fajny, bo jakbym zrobił górę, no to mało by mi miejsca zostało na las. A jak zrobię małą górę, no to będzie duży las, więc muszę to jakoś ogarnąć, żeby to zrobić. Bo tutaj jakbym zaczął tutaj, no to od razu by no ta góra, tak, tutaj by leciała, tutaj by było tak, no to drzewo by tu już się przy samej górze nie wzięło, bo by było za stromo. Więc tu muszę tutaj pomyśleć mniej więcej nad tą górą, bo patrzyłem też, może nie zrobić takiej stromej, typowej góry, jak jest, wiecie, Himalaje, takie Alpy, takie, wiecie, takie szpiczaste góry, nie zrobić takich szpiczastych, tylko zrobić górę stołową, czyli bardziej taką płaską, taką trochę wyższą. Moim zdaniem by to nawet pasowała taka stołowa góra, tylko wtedy by to zbyt bardzo się obawiam, żeby to przypominało o tutaj ten teren.
Dlatego bym nie chciał, żeby po prostu to było, tak, żeby po prostu góra wyglądała identycznie jak ta tutaj, tylko po prostu w innym kolorze. Więc tego chcę uniknąć, ale to się zobaczy jeszcze na pewno. Jedyne co wiem, mam w planach teraz na ten timelapse, to tutaj będzie drzewo, w tym miejscu tutaj. Takie drzewo duże też jak tutaj. Na pewno tutaj zrobię teraz, będzie timelapse, gdzie zrobię tutaj drzewo i nie wiem, co później zrobię po tym timelapse. Będzie timelapse na pewno z drzewa, na razie nie mam pojęcia, co będzie dalej, ale chyba zacznę sobie tutaj wypełniać dirtem może już wszystko. O Boże, bym zapomniał, widzicie. No tutaj mam drewno akacjowe, tam sobie zbierałem, a tutaj mam liście i to też fajna rzecz, to sobie zrobiłem sobie motykę do zbierania liści, bo się cały czas męczyłem tam z nożycami, to sobie zrobiłem szybką motykę z silk touchem, unbreaking, mending i efficiency. Ale liście na pewno mi nie starczą na jedno, jeszcze z jeden shulker box będę musiał zebrać. Już nie przedłużając, zapraszam was do timelapsa.
O, witam pięknych panów. Widzę, że podziwiacie tutaj cały las. Podoba wam się? Oj. O, chyba im się nie podoba. O, i właśnie to się robi hejterami. <laughs> Oczywiście żartuję. Nie róbcie tak. Nie wolno. O kurde, jestem jeżem. Dobra, dalej do timelapsa lecimy.
No i jesteśmy przy szybkim timelapsie. Do dużo jakoś tu może nie widać, jeśli chodzi o tak jakby ładność tego terenu, że tak to określę. No tu się nic nie zmieniło, ale jeśli chodzi o te dirty i całe, no to powiem szczerze, że strasznie długo z tym schodzi, szczególnie ze zbieraniem materiałów. Tutaj ten dirt, tu jest strasznie dużo dirta tutaj poszło. 5 może shulker boxów, jak można tu zauważyć, tutaj było wcześniej wykopane. I tam dalej, tam to całe tutaj żem wykopał, tutaj już pod tym, tutaj magazynem, tutaj zacząłem i tutaj nawet na górce wykopałem już dirta. I no, powoli chyba mi się tu będzie <laughs> kończył ten dirt, żeby tu cokolwiek robić. A jak można zauważyć, tutaj sobie zaznaczyłem fajny teren tutaj. Tutaj też będzie jakaś taka mała górka. Tutaj już mniej więcej wiem, jak to zrobić dzięki temu, że mam właśnie takie coś. Właśnie mam taki szkic na razie tego całego biomu, więc no już o wiele lepiej jest. I też jak można zauważyć, no to drzewa są dwa nowe drzewa. To jest największa zmiana i taka najnormalniejsza. I z drzewami też no chodzi dużo czasu i też liści od groma. Tam, no już to zasłoniłem akurat, tam musiałem tam oświetlić, tam pełno mobów tam było. Już prawie tyle razy tam zginąłem, ale prawie udało mi się nie zginąć, jak widać po levelu. Tam sobie naprawiałem różne narzędzia. Tam w farmie złota, no to trochę mi się nazbierało tego levelu. Ale tak, a i też, co sobie w ogóle uświadomiłem, to mostu nie pokazałem w poprzednim odcinku. To kompletnie o nim zapomniałem, więc no jest taki mostek tutaj sobie. <laughs> Kompletnie nie zapomniałem. Pokazywałem tutaj różne takie rzeczy i tego, a mostu kompletnie zapomniałem. Tak, proszę teksturki, jakiś mech, trochę wełny, trochę tego zamszonego kobla i tafu. Taką prostą teksturkę. No i służy mi on na razie jako magazyn. No strasznie tu się robi bałagan. Taki pieprznik trochę, ale to nic się stało. Nic się nie dzieje. I tutaj też, jeśli chodzi o poprzedni odcinek, no to tutaj dodałem trochę, no taki jakiś teren mały trochę tych slabów, trochę schodków i tutaj trochę zrobiłem bardziej teren, urozmaiciłem tutaj przy tym pieńku. No i w sumie to tyle. No i trochę pod tym drzewkiem. No i w sumie w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Chociaż, albo wiecie co, mam jeszcze chyba trochę dirta. Tak, mam jeszcze trochę dirta. To może tu jeszcze trochę zaznaczę.
Nie złapiecie mnie, nie dacie rady. A kurde, nie ten guzik. O, przeżył. No jednak nie przeżył. W tym miejscu będzie rzeczka. Ale chyba będzie trzeba ją poszerzyć bardziej. No, przydałoby się ją bardziej poszerzyć. Dobra, ale najpierw tutaj jeszcze trochę dirta mam. I koniec. Był cały mój dirt. No i cały ten dirt, to było z półtora shulker boxa starczył tylko na ten tutaj kawałeczek. Dirta tu idzie strasznie dużo. Tutaj na te całe to musiałem strasznie dużo tam nakopać. I jeszcze więcej będę musiał kopać. No i powiem szczerze, jak zaczynałem ten projekt, no to myślałem, że no tam się zrobi biom cały, a co to cały las, jakieś drzewa i trochę mnie to przerasta. No myślałem, że to jakoś się szybciej będzie robiło, ale najdłużej to schodzić z drzewami, te liście całe, to jest po prostu tragedia, żeby te liście wszystkie zebrać, materiały. Ale powoli, powoli się będzie tutaj tworzyło. Ze dwa drzewa na odcinek i będzie, no, ta coś będzie. Tutaj oczywiście, no, góry jeszcze nie zaznaczyłem. Tutaj mniej więcej taki mam kształt, no tam to, na to nie patrzcie, no w sumie na to też nie, to się zmieni. A to jest mniej więcej zaznaczone, no to jeszcze tu będę jakoś testował, najpierw tu zrobię teren chyba dookoła i później jakoś będę brał mniej więcej do góry tutaj. No i chyba takie coś będzie najlepsze. I chyba nie będę robił stołowej góry, bo stołowa by była za... Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, stołowa góra by była za bardzo podobna do tej i będzie taka szpiczasta bardziej ta góra. Tutaj mam pomysł. Tutaj z tej strony chyba nie zostawię tu tyle miejsca, ile jest teraz na tą drogę i tu chyba nie będzie drzew, tylko tu zrobię taką drogę, taką, ale na klifie, tak jakby, że wiecie, że tutaj jest spadek, tu jest klif w tą stronę, tutaj jest klif do góry i tutaj po środku będzie tylko taka droga, taka kamienna albo coś w tym stylu, więc będzie to można zrobić taką fajną drogę, więc tutaj na pewno się to jeszcze zmieni ten teren. No i tutaj w następnym odcinku, a jeszcze co zrobiłem, tutaj pociągnąłem troszeczkę rzekę, tutaj uprzątnąłem całe dno, jak można zauważyć, dirtem ładnie wyłożone, tutaj no ten wodospad jeszcze będzie trzeba zrobić, ale tu na razie tylko uprzątnąłem tylko tak mniej więcej dirtem i tutaj zrobiłem tą wodę ładnie. Tutaj jeszcze tego klifu tu nie zrobiłem. No i w następnym odcinku chyba to się zrobi, tutaj tą część biomu, tutaj razem z tym. Tutaj będzie fajna rzecz, tu będzie taka jaskinia i ale to już będzie do loru, tutaj będzie potrzebne bardziej do historii, ale to Historii wam w ogóle nie zdradzam na razie, tylko tak czasami wspominam, ale świat będzie miał swoją taką całą historię, w sumie to ma. No i cały czas ją wymyślam, ale to na bieżąco. Kiedyś się dowiecie, jaka to jest historia, na razie po prostu buduję sobie do tej historii. Także w dzisiejszym odcinku no, wycpykałem się z całego dirtu, jakiego miałem. Więcej już nie mam, zrobiło się dwa fajne, duże drzewa kolejne. I już no powoli to czuć jak las. Oczywiście jeszcze te mniejsze będzie trzeba jakoś robić. Tutaj na pewno jeszcze będzie jakieś drzewo, jakieś kilka, jeszcze będzie dużo takich mniejszych. Jeszcze więcej takich średnich, ale to te małe drzewka to się na pewno zrobi na sam koniec. Na początku te duże, najcięższe rzeczy. Także tak, w dzisiejszym odcinku, tak, no teraz to już na 100% będzie wszystko. Także żegnam was, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.